Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Witam serdecznie. Poranne podlewanie. Dzisiaj ma być piękna pogoda, to podleję to z rana i potem jeszcze na wieczór. Wczoraj troszeczkę popadało, ale i tak jest bardzo sucho. Sałata ładnie wychodzi. Niedługo będzie trzeba przyjść tu przepielić, ale nie wysiewałam tutaj sałat w tej grządce, słuchajcie, tak w rzędach, tylko tak po prostu, wiecie, po całości. Taki siew był, wiecie, rzucany. Nie bawiłam się w takie, wiecie, tutaj rzędy. Mówię, co będzie, to będzie. No i tyle, i co? No i podlewałam sobie, podleję pomidorki, podleję cały warzywniak i biorę się za jakąś robotę na dworzu. No, jest pogoda, jutro coś ma być chłodniej, ma padać. To dzisiaj cały dzień praca będzie w ogródku. Więc życzę miłego dnia, miłego oglądania i zapraszam na vloga. Już jest popołudnie u mnie, ale ja dzisiaj taki dzień na wariata. Jadę po dziewczyny. Znowu bida skrzypi. Jadę po dziewczyny, bo Laura to już jest prawie 3 godziny dzisiaj na świetlicy. Ale tak, po pierwsze to ona chciała. Czekajcie. Po pierwsze to ona chciała zostać na świetlicy, bo dzisiaj jest wtorek i jest pani Ula. A po drugie to... Co po drugie? Po drugie to ciepło jest, to niech się wylata na dworzu tam z koleżankami. A i tak jadę później, znaczy jadę od razu po Amelkę i stwierdziłam, że pojadę prosto i po Laurę, żeby 100 razy nie jeździć, bo ja już po prostu mam dosyć tej jazdy. Naprawdę, jestem już zmęczona tą jazdą, już mi się nie chce tym samochodem jeździć. A już bym, wiecie, przesiadła się na rower jakiś, gdzieś pojeździła sobie rowerkiem, tak. Dla rekreacji, a to tylko cały czas człowiek w tym samochodzie. Piękna dzisiaj słoneczna pogoda, jest przepięknie. Ale ja założyłam swetr jak ta durna baba. Czekajcie, bo chłop jeździł moim samochodem i mi lusterka poprzekręcał. Nigdy nie wiem, jak to się... Mam taki przełącznik, co automatycznie się te lusterka przestawiają. I nigdy nie wiem, w którą stronę to jak, żeby ustawić sobie dobrze, nie?
Nie, to jest do tego, ja pierdziu. Żar z nieba, upał, super pogoda. Przyjadę, idę w ogródek. Włosy jakie mam, takie mam, nie mam po prostu czasu nawet się ogarnąć. Tak, i pojadę po tą Laurę. I tak i dla Amelka dopiero za godzinę wychodzi, to jeszcze mamy dużo czasu, ale wejdziemy sobie do Biedronki. I coś na jutro na obiad, bo na dzisiaj to mam, ale mówię, kupię coś na jutro na obiad, żeby jutro już do tej Biedronki nie iść, bo już codziennie jestem prawie w Biedronce, naprawdę. No, nie będę dużo kupować, bo niby tam mam, bo przecież wczoraj byłam tam, bo coś tam wczoraj pokupowałam, nawet wam wczoraj tak nie pokazywałam, ale no kupić chcę po prostu coś, żebym jutro na obiad miała. I założyłam, słuchajcie, swetr, bo tak się ufajdałam bluzkę sobie, bo skleiłam to oczko, znaczy skleiłam to, co tam mi podchodziło pod to oczko. Wiecie, co wam pokazywałam, że tam stamtąd mi woda uciekała. Poprzygniatałam to ten i palcem to tak, palcem tam majtałam i się tak ufajdałam. Bluzkę sobie tym klejem upierdzieliłam. No to chyba mi już jest bluzki, to mi nie zejdzie. Z rąk mi dzisiaj, bo wtedy miałam takie, wtedy ja tak na te zebranie pojechałam, te paznokcie w tym kleju, to wszystko takie brudne. A dzisiaj mówię, przecież Paweł ma taką pastę do mycia tak rąk, nie? Taka ona jest szorstka jak peeling. I tym tak wyszorowałam i mi tak pięknie to zeszło. Tak mi pięknie zeszło. No, a czy z ubrania zejdzie, to nie wiem, ale już mówię, dobra, mam to gdzieś. Nie będę się przebierać, ani spodnie mogłabym, ani bluzki, aj tam teraz się stroić pod szkołę i z powrotem. I tak muszę wejść na teren, bo tam odebrać Laurę, prawda? Ale do tej Biedronki tam mogłabym się przebrać, ale mówię, mam to gdzieś. Nie przebieram się. Aj tam. No i założyłam swetr, to plamy nie <laughs> będzie widać. I się będę parować. Znaczy zaraz zdejmę, jak Laurę odbiorę, to zdejmę. Jak już będę jechała po Amelkę. Bo to tam spory kawałek jest, to ja chyba bym dostała obłędu. No i zapomniałabym telefonu i wyszłam z domu i chciałam właśnie się z wami przywitać. Patrzę, kurde, nie wzięłam telefonu. I to dobrze mieć kanał, bo inaczej, jakbym nie chciała tego vloga zacząć nagrywać, to bym pojechała bez telefonu i dopiero by była blada dupa. A ja muszę mieć telefon przy sobie po prostu. Dobra, jadę po tych dołach, nie rozgaduję się. Miłego oglądania i zapraszam na vloga.
I u mnie już jest wieczorowa pora. No już jest wieczór, bo już jest 19:30. Biorę się, zaraz idę do domu. Jeszcze tylko trawę sobie przesadzę. I idę do domu i praktycznie nic wam nie nagrałam, bo cały czas jestem na robocie dzisiaj. Ale ta robota dzisiaj mi tak szła, powiem wam, słabo mi szła ta robota dzisiaj. Słabo mi to szło. Dlaczego? Był upał. No u mnie to tutaj jest patelnia, nie ma w ogóle cienia. Jedno wielkie palące słońce. No i powiem wam, że ta robota mi w ogóle nie szła. No tak mi się nie chciało. Albo miałam taki dzień, że mi się nie chciało. Znowu później sobie wyszłam, włączyłam sobie jakąś tam muzykę, trochę się rozruszałam. No teraz słońce zaszło, bo już jest 19:30. Znaczy słońce jeszcze jest, ale jest gdzie indziej. U mnie akurat już nie ma, bo już jest za lasem, tu za zagajnikiem. Już zachód jest. I powiem wam, że teraz to ja bym mogła robić, naprawdę. Teraz to jakbym dostała motorku w tyłku <laughs> i mogłabym robić. No ale już jest 19:30, trzeba iść do domu, wykąpać się Laurę, ogarnąć na jutro do szkoły. Zastanawia mnie jedna rzecz, bo przesadziłam sobie, czekajcie, może zdejmę te brudne rękawiczki. Zastanawia mnie jedna rzecz, bo przesadziłam sobie trochę tych traw i zastanawiałam się, skąd je przesadzić. I muszę nawet zajrzeć, nie wiem, czy ja to nagrywałam w zeszłym roku, czy nie, bo tutaj mam pod płotem trawy i powiem wam, że one w tym roku są niskie. Niskie. Stąd przesadzałam, chyba właśnie muszę sprawdzić kiedy, czy w zeszłym roku, czy 2 lata temu, przed bramę, co robiłam sobie ten, ale to chyba było w zeszłym roku. Jak ja zakładałam sobie tam przed bramą te grządki takie. I widzicie, ja nie wiem kiedy... Ej, ej, ej! Chodź, chodź tutaj. Chodź tutaj! Bo się kładą mi na tej siatce, co tam jest ogrodzony skalniak i tam łamią mi tą siatkę. I teraz nie wiem, czy ja to przed bramą robiłam w zeszłym roku, ale chyba w zeszłym roku, bo w zeszłym roku wykładałam tu zrębki i chyba tam, znaczy zrębki, no tam też wykładałam, ale czy tam wykładałam i sadziłam, czy to już było posadzone, to właśnie tego nie wiem. Musiałabym zobaczyć, wrócić się do filmu któregoś, bo nie wiem. Do czego zmierzam? Bo jak poszłam przed bramę, zaraz pójdę wam pokażę, to ta trawa przed bramą jest taka wysoka, prawie do pasa. A tutaj w tym roku jest niska. Ja nie wiem dlaczego, o co chodzi z tą trawą. Ta trawa, co stąd też przesadziłam w zeszłym roku tą trawę tam przy oczku. Ona mi się tak ładnie zaokrągliła, bardzo ładnie. I też tam są te odrosty od niej, ale ona no, jest No takiej samej wysokości, no takiej samej, ale tutaj jakoś jest jej mniej. Ona tu w zeszłym roku to był mały pigaj tej trawy, a teraz jest mniej. I tak się zastanawiam, czy ja ją przecedzałam, jak ja to mówię, przerzedzałam, o, przerzedzałam. Czy ja tak robiłam w zeszłym roku? Powiem wam właśnie, że ja tego nie pamiętam, bo coś mi świta, że na pewno ona mi odrastała tutaj, wiecie, wszędzie mi rosła. Tu, wszędzie. I ja na pewno tutaj, gdzie było tamten, to ja ją wyrywałam. Część przesadzałam, a nie wiem, czy ja część po prostu nie wywalałam tej trawy, ale jakby tak pomyśleć, to wątpię, żebym ja wywaliła tą trawę, bo no szkoda by mi było. Na pewno ją tak wyrywałam i na pewno stąd brałam przed bramę chyba w zeszłym roku, ale na pewno brałam do oczka. To na bank brałam do oczka. No i w tym roku tam jest jej najwięcej i tak jakby stamtąd idzie najwięcej, tak ten i tutaj, i tu strasznie jakoś mało, pusto tak jest jej, ja nie wiem, o co chodzi. I czy możliwe na przykład jest to, bo tam po tamtej stronie mam maliny i te maliny tu mi przychodzą hurtowo. Czy te maliny może mi zagłuszają ją? <coughs> Wiecie, ta trawa jest jak pesz, nie? Ona rośnie po prostu, wiecie, gdzie niegdzie tam są jakieś jej ten, ale było jej więcej w zeszłym roku. Było jej zdecydowanie w zeszłym roku więcej. Nie wiem. Zaraz wam pokażę. Będę się zamartwiać, no nie będę, chyba ona mi nie zaginie, prawda, ta trawa. Wątpię, żeby zaginęła. No ale zobaczcie. Tutaj muszę przyjść posprzątać, bo mi tam siatkę o psy rozwaliły i tutaj Eldorado było. Może one ją połamały, ale nie widać, żeby była połamana. I tak, to tutaj mi ładnie rośnie te takie dzwoneczki, one są samosiejki. I najlepsze jest tak, że ja jakieś kupiłam na targu i sobie tutaj powsadzałam. Znaczy na pewno nie wsadzałam je tutaj, gdzie one teraz w tym momencie rosną. Potem one mi zaginęły któregoś roku. Za rok mi się gdzieś tam pokazały znowu i potem znowu mi zaginęły, a w tym roku zobaczcie, w ziemi rośnie tu, tu mi wyrosło, bo to wiecie, one z wiatrem się rozsiewają. Tu fioletowy mi wyrósł. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to takiej starszej pani kupowałam. Tu mi wyrósł też, a tu mi wyrósł, dopiero teraz zobaczyłam, różowy. Bo ja kupowałam chyba ze dwa. I tak było tam, na pewno był na końcu i na pewno było tu na końcu. A teraz tak, i wiecie, chciałam to przy oczku sobie przesadzić, ale mówię, kurczę, szkoda trochę, bo jadę jutro na targ i zobaczę, może ktoś będzie miał to do sprzedaży, bo boję się, że to wykopię i mi to się nie przyjmie, bo to już ma kwiaty. No nie wiem, zobaczymy. Ale w sumie ładnie sobie tutaj rośnie, to niech sobie rośnie, no co będę go ruszać. Ale ta trawa mnie zmartwiła, no bo tutaj jest jej jakoś mało. Mało. A mi się wydawało, że w zeszłym roku było jej dużo, dużo więcej. Tam to okej, tylko że jest niska.
Chyba że ona jeszcze odbije, ale przecież te trawy rosną w tym samym tempie. No to dlaczego przed bramą jest taka wysoka, a tutaj jest taka niska? Nie mam pojęcia, czy tam ma lepsze <laughs> warunki, ale znowu tutaj jest taki pęd i zobaczcie, ten pęd jest taki wysoki, prawda? O, i okej, on jest wysoki, o, zgadzam się, a tu jest taka niska. I to jest taka, patrzcie, różnica. I dlaczego tak się dzieje? Wydawało mi się, że w zeszłym roku ona była wyższa, no ale no wiem, wiecie, dopiero jest maj, ona na pewno jeszcze urośnie. O tutaj, ja na pewno tutaj jak mi tak w choinkach rosło, to wyciągałam, żeby było widać, bo ja coś kojarzę, że to był małpi gaj i ja ją tak, wiecie, wyrywałam, żeby po prostu było widać, bez choinki, bo mi tutaj zarastała. To mi świta w głowie. Ale żeby w tym roku tak mało je było? Czyżbym ja aż tyle w zeszłym roku powyrywała? Nie wiem. Tu jest jakoś jej więcej. Tu jest jakoś jej więcej. Zobaczcie, poczekajcie sobie, tu przejdę. No, tutaj jest jej zdecydowanie więcej niż, słuchajcie, tam. Chyba że sobie znowu, wiecie, czasami tak mam, że jak sobie coś do głowy wbiję, to się potem nakręcam. A teraz pójdziemy przed bramę, bo muszę trochę wyrwać sobie tej trawy. Wiecie, ta trawa to, powiesiłam sobie ten od słońca. Ta trawa to bardzo szybko ta trawa wychodzi. Co ja chciałam powiedzieć? Ta trawa bardzo szybko wychodzi. Jezu. Nie wiem, co ja chciałam powiedzieć o tej trawie. <laughs> Idę za bramę. Ogólnie to kiedyś tutaj, jak właśnie robiłam sobie te grządki, to też kupiłam te trawy od takiej starszej pani. 3 takie sztuki na targu miała. Pamiętam, chyba po 10 zł w takich doniczkach i ja sobie je podzieliłam i tak porozdzielałam. No i taki, one tak właśnie, one się szybko rozrastają i są takie, wiecie, wdzięczne te trawy, bo one szybko się przyjmują, szybko, słuchajcie, rosną, fajnie rosną, ale to mnie zamartwiło, że tam są wyższe, a tutaj są niższe. Przed bramę. Pokażę Wam jeszcze oczko, zmiany przy oczku. Ale stąd sobie chcę tej większej trawy, wyższej trochę wyrwać. No tutaj to jest małpi gaj tej trawy i może ja w zeszłym roku też tak właśnie ją ten, ale ona tutaj aż kwitnie, a tam też kwitła? Chyba tam nie kwitła. A nie, to nie, a nie, no ona kwitnie, nie wiem, zaraz Wam pokażę. Patrzcie, co się przed bramą dzieje. Ja nie pamiętam, czy ja właśnie ją sadziłam w zeszłym roku, czy 2 lata temu. Bo na pewno te obrzeża tutaj wysypywałam, to robiłam w zeszłym roku, to na pewno, ale trawę, jak to się mówi, zabijcie mnie, a wam nie powiem, nie wiem, nie wiem. Tu trzeba pokosić, bo wszystko zarośnięte i ona tutaj jest zdecydowanie, ta trawa jest, poczekajcie, No jest wyższa. No i ma właśnie takie ten, a tam chyba nie kwitnie, aż pójdę później zobaczę. Dobra, wezmę je troszeczkę tutaj sobie urwę. Tu muszę przyjść przepielić, bo tutaj jest po prostu, wiecie, małpi gaj. No zobaczcie. Nie mam pojęcia, powiem wam, że zgłupiałam. Trochę się martwię, ale mam nadzieję, że mi ładnie dalej, no, że będzie dalej rosła. Może zacznę ją podlewać? Ale tutaj, zobaczcie, co to tutaj to jest po prostu, nie wiem, wchodzi mi jedno w drugie. Dobra, wyrywam trochę, tylko nie wzięłam rękawiczek znowu z sobą. I idę wkopać. Tak. Wiem, chyba chciałam powiedzieć to, że ona jest bardzo wdzięczna, bo ją się posadzi mały taki kłębek i ona się fajnie rozrasta, zaraz ta trawa, dużo jej rośnie, nawet przechodzi przez agrowłókninę. No bo ja mam tu agrowłókninę położoną i jest jej mnóstwo tej trawy, ona przyszła przez agrowłókninę. Łatwo się ją wyrywa, nie trzeba szpadla, nie trzeba łopatki, nie trzeba nic. Zobaczcie, jak pięknie nad lasem. Nie trzeba nic, po prostu mocniej ręką wyrwać, ona się wyrywa z korzeniami. Taka wdzięczna jest. Śmieję się właśnie, że rośnie jak pesz. No i tylko, że tak jak w zeszłym roku też, no tak jak sadziłam, to ona, jak ją posadzę, to ona troszeczkę teraz przyschnie, ale potem ładnie odbije ta trawa, bo no mówię, no przechoruje troszeczkę, prawda, jak to się mówi. Dobra, wyrywam, bo już jest późno. Tyle starczy. Podzielę sobie na dwie partie. No i pójdę wsadzę. Ok, pokażę Wam szybko zmiany przy oczku. Na obecną chwilę, bo to się jeszcze może zmienić. Więc tutaj naszykowałam sobie skalniak. Tylko te deski muszę wynieść, bo sobie tak odznaczyłam nimi, bo miałam je pod ręką. Ale i tak będę sobie troszeczkę wykładać, ale tu będzie zmiana. Bo i tak, tutaj na przodzie wygląda to mniej więcej na dzień dzisiejszy tak. Tu mam rododendron, słuchajcie, on rósł mi tam, za huśtawką tam dalej. I on w ogóle nie rósł, w ogóle. Ten, co mam drugi, co mi ładnie kwitnie, co piękne ma kwiaty, był kupowany u tego, tutaj w tym samym punkcie. Tak samo, zaraz wam go tak samo był kupiony, tak samo był wsadzony i były one rosły praktycznie obok siebie, tylko on rósł jeden tam, drugi tam i ja go ten zostawiłam, a tamten przekopałam. Zaraz wam pokażę. 2 lata temu go tu przekopałam, w tą moją alejkę taką różaną strefę. Już przekwit, co prawda, ale pięknie mi rósł. Nie wiem, czy wam pokazywałam. Chyba tak, no zobaczcie, a tutaj jeszcze ma. Patrzcie, jakie ma jeszcze piękne kwiaty. Zobaczcie, tu jeszcze piękne. Tutaj już od deszczu popadały i chyba trzeba co? Pourywać to teraz, z tego co ja wiem, prawda? Żeby on jeszcze, bo w zeszłym roku ktoś mi z was pisał, żeby urywać obrywać. I on, o, może on jeszcze, że on zakwitnie, ale to tak mam robić, o tak jak teraz zrobiłam, zobaczcie. Tak, i to zostawić? Czy to obcinać? Bo ktoś mi z Was pisał w zeszłym roku, żeby właśnie poobrywać te suche. I ja tak zrobiłam i że on niby zakwitnie drugi raz. Ja tak zrobiłam, ale on mi nie zakwitł drugi raz, więc nie wiem. I zobaczcie, ja go przekopałam i on pięknie mi rośnie. Już drugi rok cieszy oko z pięknymi kwiatami, a tamten stał cały czas w miejscu. Właśnie w miejscu, to go dzisiaj przekopałam tu. Najwyżej on się tu rozrośnie i tu będzie też pięknie i tak dalej, bo może tam mu coś nie pasuje, może ma za ciemno, może ma za ciasno, bo tam są takie te żółte krzaczki, może coś mu nie pasi, nie wiem. Posadziłam go tu, chociaż tutaj widać, jakby, zobaczcie, miałby takie właśnie o zalążki, widzicie, kwiatów, więc może on jeszcze w tym roku mi zakwitnie. Tutaj posadziłam tą trawę, co kupiłam wczoraj. Ja ją posadziłam wczoraj, ale ona mi jakoś zdechła. No dzisiaj był upał. Mam nadzieję, że mi odbije. Tutaj posadziłam te lilie, co kupiłam wczoraj. Tu i tu. I tam też posadziłam. I tutaj posadziłam sobie trawy. To przesadziłam, bo to było w trawach tam, przy tamtym oczku pierwszym. I to w ogóle nie rosło, stało w miejscu. To też chyba na targu kupiłam. Przesadziłam tutaj, troszeczkę mi tutaj o, dzisiaj przyschło, ale widzę, że tu już ładnie odbiło. Sonia, cicho bądź! I będzie ładnie rosło. To jeszcze jest nieskończone, bo jeszcze tu będzie trawa. Tam właśnie chcę jechać jutro na targ i tam z przodu coś dokupić. Tam posadzę coś takiego niskiego, bo trawa będzie wysoka, to coś niskiego. I tu jeszcze sobie zagospodaruję do tej kładki. O, tu i takie półkole zrobię, wyłożę włókniną zrębki albo korę kupię, nie wiem jeszcze, zobaczę jak to będzie. I będzie fajnie. Mam nadzieję, że będzie tu właśnie tak pięknie z tej strony. Tutaj mam, co mam? Tu zakleiłam właśnie tą dziurę, co Wam pokazywałam wtedy. To ją zakleiłam i przygniotłam i zobaczymy, czy mi się to jutro sklei. Niech to tak za 2 dni pobędzie nawet. No i moja kładka, słuchajcie, moja kładka, ale mam 5% baterii, mam nadzieję, że się wyrobię. Moja kładka, już ją dzisiaj przyniosłam, bo mówię, Paweł, chodź ją przyniesiemy, bo sama nie dam rady. A tu tylko mi przyjdzie pilarką, to wyrówna obetnie, tak jak Wam mówiłam ostatnio. I tyle. O, rybki, rybki jak pływają, patrzcie. Muszę dać im jeść, bo nie mają jedzenia. No i co? I ona, aby była postawiona, ja bym chciała troszeczkę wyżej, żeby taki był stopień. I tak jak Wam mówiłam, tutaj takie deseczki powbijać i sznurek, takie półkole i takie zrobić żeglarski mostek jakby, o coś takiego w tym stylu. Na razie to stoi, jest pomalowane bezbarwnym lakierem. Docelowo nie wiem, czy bejcą jakąś kolorową, czy tak zostawić. Mi się tak podoba. To jeszcze nie wiem, jeszcze pomyślę.
Ale już można po niej przechodzić sobie właśnie na drugą stronę i jest super. Huśtawka to jest do naprawy, albo nie wiem, chyba, wiecie co, chyba kupię nową, a to wywalę, bo ja ją przywiozłam od babci chyba w zeszłym roku. Mam taką dużą, ale śruby są popękane, to się podobno Paweł powiedział, nie opłaca robić. A jak nie, to tylko te dechy wymienić, może to pomalować, nie wiem, zobaczymy. Tu trochę kory przyniosłam, wyłożyłam. No i właśnie tak jak wam mówiłam, tutaj się będzie schodziło, o, i tu się będzie na podejścik wchodziło. Tu taka wysepka, tu postawię donicę z kwiatami jakimiś, bo taki mam plan. No i teraz sobie przed chwilą właśnie zagospodarowałam tutaj. Przyniosłam wczoraj z mojego tutaj zagajnika sobie te właśnie, jak one się nazywają? Paprotki. To była jedna taka duża paprotka. Ja ją wzięłam, podzieliłam, słuchajcie, sobie na pół. O, może ukucnę, na pół ją podzieliłam tą paprotkę. Ale ona mi jakoś tak zdechła. Ona mi opadła, jak widzicie. W ogóle leżała, bo ona trochę się połamała, bo wczoraj troszeczkę wiało, jak ja to posadziłam. I ten wiatr ją tak bujał, bujał, bujał i ją położył. I troszeczkę ona się poturbowała. Mogłam od razu ją jakoś związać. Dużo też podlewałam, ale ja nie wiem, czy ona w takim stanie ona się przyjmie. Widzę, że troszeczkę tu już na górze mi usycha. No nie wiem, zobaczymy. Na razie daję jej szansę. Jeżeli nie, to ją wykopię i coś tutaj sobie wsadzę innego. Jutro i tak jadę na targ, to jeżeli coś na targu będzie fajnego, to sobie na pewno, słuchajcie, zakupię od takich starszych właśnie babci, ale babci, no pani, ale o tym już jutro. No i te trawy, co wykopałam przed bramą, to sobie właśnie wkopałam tutaj. O, może teraz pójdę z tej strony altanki, to wam tak pokażę. O, tutaj sobie tak, słuchaj, o, tak sobie wkopałam tutaj właśnie te trawy i tu jak będziemy sobie pod altanką siedzieć, to będzie taki zielono, ładnie. Tu też sobie włókniną wyłożę, też z rębkami i będzie tak, słuchajcie, fajnie. O, a z tej strony to się tak prezentuje. <clears throat> Altana jest jeszcze też tak <clears throat> do końca nieskończona. Nie wiem, może w tym roku uda mi się ją skończyć. Najwyżej będę to w lato robić. Na razie tu oczko jest ważniejsze. Do oczka to jeszcze dużo. Tak? To zaraz przyjdę. Do oczka to jeszcze, wiecie, dużo, dużo kwiatów, zieleniny, żeby naprawdę tutaj rybki miały komfortowo. Dużo kwiatów muszę kupić. A tu muszę jechać właśnie na giełdę. Tam jest mega bagan, ale tam też fajnie to wygląda. Tam będzie taki, wiecie, półcień. No i fajnie. No i ta moja kładeczka i moje rybki. Tą też sobie kładkę położyłam, co ona w zeszłym roku była. Ja na razie tam muszę poprawić, bo widzę, że jest krzywo. Tu podnieść trochę muszę ją. Tak. O, właśnie, muszę ją tu podnieść. Zapomniałam. No, ale dobra, to już jutro. Idę dać rybkom jeszcze kolację, bo nie jadły. No i to tyle.
Mam całą taczkę zrębek, ale już dzisiaj nie zdążę wysypać, bo już jest po 20, a ja to będę wysypywać właśnie tutaj, ale to już jutro. I jedną tą trawę, tą drugą, co kupiłam, to posadziłam sobie tu, a tu posadziłam hortensję, tą, co kupiłam w Bezdomniakach w zeszłym roku. Tą, co kupiłam w Bezdomniakach, co byłam ostatnio na tym charytatywnym pikniku. Jedną wsadziłam sobie w ziemię i ona ładnie mi rośnie. Gdzie ja ją wsadziłam? Ej, gdzie ja ją wsadziłam? W którym miejscu? A, już wiem, tam ją wsadziłam. Ona mi tam ładnie rośnie, a bo musiałam pomyśleć. A ta, słuchajcie, była cały czas w doniczce. Ja w ogóle, ona stała mi na grillu, ją postawiłam. Ja o niej na śmierć zapomniałam, że ją mam. I ją wczoraj tutaj wkopałam. No i też mi troszeczkę właśnie słońce ją dzisiaj przypaliło, przygrzało w ziemi, bo ja ją podlewałam wczoraj wieczorem. No w ciągu dnia w taki upał jej dzisiaj nie podlałam. Mam nadzieję, że dzisiaj ją teraz dużo podlałam, że mi, słuchajcie, <laughs> odbije, bo by była wielka, wielka szkoda. I to tak, i to na tyle dzisiaj, słuchajcie, z tego spamu mojego oczkowego. I to dzisiaj tak wygląda. Jutro pojadę na targ, a to ją tutaj, o ja ją tutaj zaraz wam pokażę, jak mi wygląda ta, co ją wkopałam tu. Tą hortensję to tutaj wkopałam i zobaczcie, jak się przyjęła, jak mi pięknie rośnie. A tamta, kurczę, no mogłam ją, ale wiecie, no ja nie wiedziałam, gdzie ona będzie docelowo. No i mam nadzieję, że mi odbije jutro. Zobaczymy, jak ona będzie po nocy wyglądać. Ale ta, zobaczcie, bardzo, bardzo ładnie mi się przyjęła i super się tutaj trzyma. I tak naprawdę ją podlałam tylko raz, jak ją wsadziłam, czy tam dwa razy. I potem no trochę padało, ale już później takiej nie podlewałam. No, tam mi coś wychodzi, co sadziłam i tak dalej, ale dobra, to już nie o tym dzisiaj. Mam nadzieję, że mi się ta hortensja przyjmie. Szkoda by było, jakby mi się, wiecie, nie przyjęła. Czekajcie, bo macie brudny chyba ten. Nie przyjęła, znaczy, no przyjąć, znaczy chodzi o to, żeby ona mi nie uschła. To chciałam powiedzieć, no bo mówię, ja ją w doniczce podlewałam, ona stała w doniczce i ja ją w doniczce podlewałam. To nie jest tak, że ja jej nie podlewałam w doniczce, tylko wczoraj jak ją wsadziłam i ją podlałam, mogłam, wiecie co zrobić, bo do dołku trochę tej wody dać, nie? A ja po prostu tak się spieszyłam wczoraj, na szybko ją wkopałam i z góry tylko tak podlałam, być może troszeczkę za mało, ale mam nadzieję, że odbije, bo też był taki czas, że ja w doniczce któregoś razu zapomniałam jej podlać i ona też już była taka zdechnięta i ja mówię, o mój Boże. I ją dobrze, dobrze podlałam i odbiła. I ładnie już te listki podniosły się. Więc mam nadzieję, że tutaj się nic złego nie stanie.
U mnie kolejny dzionek, ale przychodzę się z wami pożegnać, bo wczoraj, słuchajcie, bateria mi się rozładowała, a montuję teraz vloga. Więc dziękuję za oglądanie i zapraszam na jutro. Mówię po cichu, bo u mnie jeszcze wszyscy śpią. Do jutra.